Czwarty tom, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset drugiego roku. Aby móc być duszą ofiarną, Luiza żyje w stanie trwałego zjednoczenia z Jezusem. Kiedy dziś rano przyszedł mój ukochany Jezus, prosiłam Go, aby dał się przebłagać. Powiedziałam więc: Panie, jeśli sama nie będę utrzymywać ciężaru Twojej sprawiedliwości, to jest wiele dobrych dusz, z którymi mogę się podzielić, z każdą po trochu. Z nimi łatwiej będzie utrzymać ten ciężar, a w ten sposób oszczędzi się ludzi. On zaś: córko moja, czy ty nie wiesz, że aby moja sprawiedliwość mogła nałożyć na jakąś duszę ciężar karania innych, dusza musi być ze mną w trwałym związku, tak iż wszystko, co czyni i cierpi, wszystko, o co prosi i co zyskuje, zostaje jej przekazane na mocy mojego zjednoczenia, w niej ustanowionego. Dusza ma nie czynić nic innego, jak tylko oddawać swoją wolę i jednoczyć ją z moją wolą. Moja sprawiedliwość nie mogłaby tego dokonać, gdyby najpierw nie udzieliła jej niezbędnych łask, tak aby dusza mogła cierpieć za innych. A ja, jak to? Twoje zjednoczenie we mnie jest trwałe. Uważam, że jestem bardzo niedobra. A on, przerywając moje słowa, dodał: niemądra dziewczynko, co mówisz? Czy nie czujesz mnie nieustannie w sobie? Czy nie dostrzegasz delikatnych ruchów, które w tobie czynię, nieustannej modlitwy, która w tobie się wznosi, tak iż nie możesz przestać się modlić? To jesteś ty, czy to jestem ja, który mieszkam w tobie? Co najwyżej nie widzisz mnie kilka razy, ale to nie oznacza, że moje zjednoczenie nie jest w tobie trwałe. Byłam zmieszana i nie wiedziałam, co mam odpowiedzieć.